O! O kurwa! Nie dawaj jeszcze! No dawaj!
Ale...
Było ci za ale masz!
Dawaj, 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 dawaj!
Możesz, dawaj! Nie, bo nie dotknąłem. Okej, idziemy na siłkę. Musieliśmy coś nagrać na WK. Błażej wczoraj z Sakerem dali pomysł, że możemy zrobić jak z bicepsem, z większym ciężarem, max rep na wiośle, bo jeszcze tego nie robiliśmy. I zrobimy sobie taką serię, gdzie nie na wytrzymałość, tylko bardziej na siłę. Zrobimy sobie na każdą partię ćwiczenie. I teraz, Saker, możesz nakreślić, w czym jest problem ogólnie.
No więc Robert jest bardzo zmęczony, bo jest zawodnikiem MMA. No i bolą go też na przykład nogi. Mamy taką focze wiosło, taka ławeczka, na której nogi są totalnie wyłączone. I wiosłujesz po prostu, no czysta siła pleców. Możesz trochę prostownikiem sobie tam pomóc, nie? No więc Robert.
Zobaczymy, czy przy tym ćwiczeniu nie <laughs> trzeba w jakikolwiek najmniejszy sposób napiąć jakikolwiek mięsień od pasa w dół. Zobaczymy, czy wam się tu nic nie napnie.
No i dobra, więc to jest taka akcja. I Robert mówi tak. Ja nie trenowałem nóg 2 tygodnie. To jest jego argument, że ma mniejsze szanse od nas, bo my robiliśmy nogi, tak? Na ławce, gdzie leżysz na brzuchu i ruszasz ramionami.
Problem w tym, że na treningu MMA doznałem kontuzji malutkiej i jeszcze 3 dni temu nie mogłem zgiąć tej nogi do tego stopnia. Teraz już mogę, ale jeszcze bardzo ciągnie. No.
Mega cię podziwiamy, że w
Więc
Ale to...
ogóle jesteś w stanie z nami iść.
Czyli serio, tak jakby tobie chodzi o tą nogę w wiośle. Bo jeszcze mówiłeś o tym podciąganiu, że wczoraj robiłeś. Ja też robiłem wczoraj, jak coś. Ale co tam mówiłeś, że 10 na 10 robiłeś, że też ci się to nie widzi dzisiaj, że wiosło <laughs> robi.
Ty, ja sobie przypomniałem, ja wczoraj 30 km na rowerze, wiesz jakie mam nogi zajechane?
ja 100 podciągnięć wczoraj zrobiłem. Ja 100 podciągnięć na raz zrobiłem wczoraj. O to chodzi.
Ty, wymówkersi, dzisiaj wszyscy wymówkersi, nie? Paczka wymówkersów idzie na siłkę.
Jeszcze 3 gości mi zaatakowało pod żabką, musiałem ich uspokoić.
Wielcy sportowcy.
No kurwa.
I co im zrobiłeś?
Połamałem im tylko ręce.
No tak.
Aha, ja widziałem jeszcze jednego, jak spierdalał.
Było ich dwóch, a ile rąk połamałeś? 8.
To jest przycisk za 1 000 000 subskrypcji. Nie możemy
Milion subów, nic takiego.
uwierzyć, że aż 1 000 000 osób nas ogląda.
Już leżał miesiąc u nas, bo chcieliśmy, żeby każdy był przy odpakowaniu.
Nic takiego, tylko milion.
Więc tak, najpierw saker się wysypał na 3 tygodnie, był chory.
Nie, nie!
I chcieliśmy, żeby...
Najpierw poczekaj.
A nie, najpierw Błażej wypierdolił.
To przyszło dzień po tym, jak on wyjechał.
Ale poczekajcie, nie, nie, nie.
Błażej wypierdolił do Gdyni.
Nie, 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 poczekajcie, bo jeszcze na granicy zatrzymali to na 2 tygodnie.
Przez granicę, no.
No tak, więc kontrola celna 2 tygodnie. Przychodzi, Błażej dzień wcześniej wypierdolił do Gdyni. Błażej przyjeżdża, saker dzień wcześniej quarantine. Czy tak?
No tak.
Quarantine.
I 3 tygodnie miałeś.
3 tygodnie off.
A dzisiaj co?
I dzisiaj wreszcie możemy to...
Nie zdążymy otworzyć, bo muszę z Roborem na trening jechać.
Bo chińska satelita nas wyjebie.
Nie, otwieramy właśnie teraz, od razu.
Teraz?
Pierwsze co zrobimy.
No dawaj, otwieramy.
Nie na drugim filmie.
Nie.
Macie jakiś nóż?
Ty, mam nóż, który nie ma ostrza.
Myślałem, że...
Czy ja czegoś nie rozumiem, kurwa?
Dawaj nóż.
Zużyty.
Czyli co, wiosełko, tak? Też kurwa poniży tutaj, wygięty jestem. Też może mnie boleć, no
Piękny.
No to po prostu bez prostownika lecimy.
niestety. No. Żeby zasady były fair, to Robur każdemu ten paraliżuje <laughs> od pasa w dół, nie?
Rdzeń kręgowy.
Taki pojeb, no.
Mega zabezpieczone, pani Krystyno, naprawdę props.
Patrz, i otwieramy na ławce.
Wszyscy, nie?
Praktycznie zaczęło się
Weźcie wy tu zróbmy.
A jeżeli to nie pani Krystyna, tylko to kontrola celna odpakowała i tak zapakowała.
na ławce. Tam jest ławka Szczępa w sumie.
Chodź, ej, ej! Chodź, księciu, naraz. Dobra, to już można. You did it. One mission, one channel and one more thing.
O, po angielsku.
1 million subscribers. Congratulations.
No tak, że jesteśmy wyjątkowi, a tak naprawdę ile jest milionowych kanałów na YouTubie?
Nie jesteśmy w top 100, jest 118.
Tutaj dasz. No.
No, sporo, sporo.
No.
Ale z drugiej strony to jest bardzo mało.
Nie jesteśmy
Jak na Polskę.
No. Każdy może nagrywać na YouTube.
wśród największych youtuberów.
Każdy człowiek, który ma dostęp do internetu, może być YouTuberem, może mieć milion, więc to jest...
Pomyśl, ile jest kanałów.
W zeszłym roku, chyba jeżeli dobrze pamiętam, 3000 kanałów otrzymało status miliona.
No.
Na świecie.
W samym roku, w jednym roku.
3000. No to zobacz, to jest mało.
Nie jesteśmy dużym youtuberem.
Jak? 3000 kanałów na świecie, kurwa.
Ale w Polsce nie masz top...
Jesteś jednym z nich.
Nie jesteś top 100 w Polsce.
No i co?
No i to, że nie jesteś wielkim youtuberem.
Kurwa!
Czemu obniżasz nasz status? To jest zajebiste osiągnięcie.
Ale wiem, kolejnego już nie ma nikt w Polsce, tak? Bo jest za 10 milionów kolejny.
No.
No to ja wiem, że to jest bardzo dużo.
Może będziemy pierwsi. Dobra, otwieramy?
Dawajcie, otwieramy.
Tylko ja mówię, są cztery rogi, a nas jest czwórka.
A dobra.
Przypadek?
3, 4.
Dobra, 4.
No, do góry nogami?
Wow!
Czy ja to źle otworzyłem?
No tak, teraz Jesse Marunde coś napisał.
Ty, ja to źle otworzyłem. Wiesz, o co chodzi? No kurwa, jaki ciężki.
Kurwa ma.
Mogę ja pierwszy na chwilkę? Zaraz ci dam.
Dawaj.
Człowieku. Naprawdę waży więcej niż myślałem. No normalnie lustro jest, nie?
Lustro. Lustro.
Daj chłopakom, żeby zobaczyli, jakie to jest ciężkie.
No, ale zobacz.
To jest kurwa, to prawdziwą wartość ma.
Patrz, jak się odbija zajebiście.
Okej. Selfie robimy.
A wiecie, że 500 tysięcy z tego miliona kupiłem? Na Allegro?
No i chuj.
Ale i tak cieszy, co?
No i co?
Sztos.
Mogę jeszcze raz? Tylko chwilę miałem. Kurwa, jeszcze raz mnie zaskoczyło. Jakie ciężkie.
Jak Błażej u nas był, mieliśmy ile subów?
243 tysiące.
266.
682.
Baza, jaka przyprawa.
No. I to był koniec już, wtedy zaczęliśmy nagrywać lifestyle.
No zaczęliśmy się otwierać bardziej.
Tak jak dzisiaj.
I wtedy Błażej nakleił Road to Million
Nie no, wcześniej.
Na lampkę.
na lampkę. I to masz, nie?
No.
Do tej pory.
Tak, jest nad biurkiem. Dałem chłopakom, żeby mieli tą karteczkę na ekipie.
Teraz oni. <laughs> Zajebiście.
Tą samą.
Więc tak, to ta sama karteczka jest.
Fajnie.
Powiedziałem, że to ich jest teraz.
Ty, trzeba przypiąć rzeczywiście.
No koniecznie, kurwa. Człowieku.
Dla mnie się liczy tylko produkt.
Ciach.
Milion, skurwysyny.
Bez jednego przycisku jeszcze.
Mucha tu napierdala.
A ściśniemy się jeszcze trochę?
Chcę kawałek dużego.
Kto ruszył?
O, kto ruszył?
Saker chyba.
Mucha!
Zdmuchałem muchę.
Zdmuchnął.
Więc Robert zawsze się waży bez butów, no ale dzisiaj płacze o tych nogach, tak? Więc stwierdziłem, że powinniśmy się ważyć bez nóg. Tak czy nie, Robert?
Ja piłem 2 energetyki przed wyjściem, więc ja powinienem sobie odjąć kilogram, bo szybko wypiłem litr płynu.
Jak się zważysz ty? No co ty gadasz?
No jak? No przecież są nogi.
Są.
Są nogi, no.
Kurwa.
To byś...
<laughs> Przecież nadal masz nogi.
Czekaj, to jakoś tak by musiało być.
Połóż się klatą!
O tak!
Połóż się klatą!
Inaczej.
Chyba WK Czółko i ten film
Też nie.
Tak, bo byś wtedy oparł nogi na tym
potwierdza, że jesteśmy debilami.
Czekaj, jak to kurwa odwrócić?
O tak, słyszysz?
Połóż się tak, jakbyś leżał.
Położyć się.
I klatką na wadze.
No.
No tak.
Matura to bzdura, wasze zdrówko.
Ważymy się normalnie.
Prustomit. Bolesław Prustomit.
Biomechanika, nie? I to...
Normalnie się ważymy. Na twardym.
Bolesław Prus, trzeci król Polski.
Z nogami się ważymy.
A Szczękoustnego to ja specjalnie powiedziałem, bo nie chciałem mu powiedzieć krzywoustny, że nie chciałem prawdziwej postaci dać.
Tak?
No ja też mówiłem specjalnie o Kochanowskim.
Serio. Tak.
Pod algorytm.
Dobra.
A nie, tak ze Szczękoustnym serio.
92, 92 i 4.
Ale to jest w twoim stylu przejęzyczenie ogólnie,
3!
Przecież 93,4 jest.
że ty byś tak powiedział.
93.
Ale litr energetyka wypiłem. Przed chwilą. No to nie jest moja waga.
Dobra, no.
To ja zjadłem pół kilo serka wiejskiego i pół kilo borówek i pół litra energetyka, czyli u mnie jest minus 1,5 kilo.
Dobra, to wycofuję to. Obuwie sportowe składam.
80 u Sakera.
99,3.
Czyli 97,8.
Ty! Saker. 99,3.
Beka w chuj.
Ten jeszcze z energetykiem w ręku.
8-1. No i kurwa w dupę i tak wygram.
No tak.
Sprawdź, czy mi nogi się napinają, czy zaliczysz mi, dobra?
To Robert.
A o co chodzi z tymi, o co chodzi z tymi nogami? Bo ja nie wiem.
No bo Robert ma kontuzję nogi i powiedział, że nie można nóg
Napinają mi się?
Nie można napinać?
używać.
No dwugłowy ci się spina troszkę.
Ale to stabilizuje ogólnie pozycję.
To były żarty.
No to niech...
<laughs>
I co, musi być pierdolnięcie na końcu, nie?
No musi, nie musi być
No.
Ale dźwięk.
pierdolnięcia, ale musi być dźwięk
Dźwięk.
No.
kontaktu.
A jak nie będzie?
Okej, a
To
To zero.
powiedz mi...
niezaliczony ruch.
Ale niezaliczony ruch czy koniec próby?
10 sekund masz, żeby dotknąć.
Ty, Saker, a powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo... Co, maksymalna szerokość jest tutaj?
Gdzie sobie zamarzysz?
Testuję już od jakiegoś czasu oversize z bambusa.
To już nie jest taka duża różnica.
I będą na sklepie jakoś w lato. No mega przyjemnie się chodzi. Jest dzisiaj 24 stopnie chyba. Kurczę, bardzo jestem zadowolony z tej koszulki, serio. Muszę doczekać, aż będzie już w sprzedaży. Będzie taki kolor i będzie jeszcze taki jasno-niebieski.
Fajnie, że mam sprawną lewą rękę, kurwa.
Ale wszyscy dzisiaj wymówki, ja pierdzielę.
Ty. Jest moc.
Jeszcze nie leci. Dobra.
Ciężkie będzie 80.
To ja sobie zrobię jeszcze jedno.
Ja nie chcę pierwszy, bo pierwsi przegrywają.
Jeden ruch.
No Robur pierwszy, nie?
Ja tak.
<laughs> Co robią przegrani przed? Co robią wygrani przed? Przynajmniej mentalnie.
Dziko, dziko, dziko. Ach.
Ale lecimy. Na odpierdol. Tam mówił dzisiaj, że na odpierdol będzie robił. No jest to wyjebane ma totalnie, smarując sztangę.
Ej, a jak z poprawianiem chwytu?
Możesz, 10 sekund. Dawaj, Robur.
Żeby było na odcinek, dawaj.
Po prostu uśmiechnięty bądź cały ten challenge.
No.
Pokaż, że totalnie się nie starasz.
Po co się spinać, kurwa? Po co się męczyć całe życie?
Ja gotowy.
Dawaj 3 i odłóż. Raz. Dwa. Dawaj, moc.
Tam pół przysiad już w nogach.
4, 4.
A to kurwy.
Ty, miały nogi nie pracować.
Się śmieją. Dawaj, pokaż im, żeby się śmiali, pokaż im.
To jest ten. Jedna.
Aż zaczną płakać, wiesz?
Dawaj. Dawaj. 1/4. Przysiadu. Dobrze. Dawaj moc.
Oddychaj, ty!
Dawaj, Dobrze. Jeszcze jest, jeszcze tam można powalczyć. Jeszcze możesz powalczyć.
Technika. Technika chwytu.
Dawaj. Dobra. I drugie tyle.
Zobacz nogi.
Drugie tyle możesz jeszcze zrobić. Zjawka. Jeszcze 8.
5, 6, 7,
Dawaj jeszcze 8 ruchów, ty. Ty sporo już zrobiłeś. Jest to męczące na pewno.
7, 8,
Sporo, sporo.
Ty nos sobie połamiesz.
6, 7. Siadło, dobre.
Jest, no. Dawaj, dawaj moc!
Ładnie, kurwa.
Ostatni na wyjebce, ostatni na wyjebce.
Ile jest? 15? 15 jest czy ile? Kurwa, nie wiem.
7,
Nie, nie było, nie było, nie było, ale możesz. O!
Ile sekund?
7, 8, 9.
Ale dobra, zaliczamy. On robi już ten!
Martwy.
Nie martwy tylko tego, jak się nazywa? Na rzymskiej. Ty, na Rzym...
Hyperextension.
Ale miałeś wyjebane, ty.
Ty, ogólnie tak, no, wyjebane. Nie no, i miał w chuj dużo robiąc normalnie, nie wiem czy z 15 i potem
Ile miał? Jeszcze ze 3.
jeszcze ze 3, tylko kwestia
Zaplus nogi.
Kurwa.
czy liczymy tak, że z rzymskim.
Ja bym liczył. Róbmy.
Ja może cię się spytam, miałeś 3 czy tam 2 ruchy takie, że robiłeś tak, że odrywałeś klatkę i czy robimy tak?
Czyli można klatkę, oderwać klatkę można.
Ale to nie wiadomo, czy sobie tym pomagałem, czy utrudniałem.
No utrudniałeś chyba.
Bo i...
Totalnie nie wiadomo.
Ja myślę, że utrudniał.
Nie no, ja bym zaliczył to, no bo kurwa, no tu tak naprawdę nie da się oszukać, no nie?
No to się tylko pytam.
Więc róbmy, że cokolwiek możesz na tej ławce zrobić, póki kurwa jesteś na niej i dotykasz
No dobra.
Tak.
No i git.
tam, to git.
Robur miał 17. No i co, nie taki siłowy ten challenge się zrobił nagle. <laughs> Już po 20 powtórzeń.
No.
Także obawiam się, że mi będzie bardzo ciężko. Kurwa, ale no co, mogę się mazać albo mogę po prostu dać siebie 110%. Ktoś na świecie zawsze w czymś będzie lepszy i chuj. I tak już po prostu jest, a ty możesz po prostu dać siebie wszystko i tyle.
Ale
I wymagać od siebie 100%.
na gamingu dzisiaj przegrałeś, to wiesz, co musisz tu zrobić.
No muszę no dać siebie wszystko.
Tu jest twoje środowisko. Dynamicznie, wal w to, wal w to, wal w to, tak wiesz.
Ty, już odpadam powoli.
Agresja. Nie.
No, musisz dynamikę w chuj.
Już nie sięgam.
Może złap szerzej?
Chyba koniec.
To odpocznij.
Zaliczałeś te ruchy?
Jeden źle.
Nie dotknąłem.
5 jest.
Kurwa, jakby ci zakresu brakowało, no bo to
Nie dotknę.
Coś w tym stylu.
niemożliwe, że siły już nie masz, nie?
Znaczy no nie mam siły już, żeby dopiąć.
Ale tu ta końcówka
Serio?
No.
najgorsza, jak pod...
O kurwa, 5.
Ach.
Żeby rozpędu nabrała.
Ale słabiutko, co?
3 razy mniej, no nie spodziewałem się.
Masakra.
Jak to możliwe? 3 razy mniej. Nie masz 3 razy mniej siły. To jest...
Nie, ale to jest...
Jakiś algorytm tym rządzi.
Moim zdaniem to jest jakaś kwestia zakresu ruchu, bo owca kurwa ma mocne plecy w chuj, no to jest niemożliwe.
Ale to ma sens, bo ja przecież miałem wytrzymałości w chuj mało.
Na przykład.
Ja miałem chyba, ty miałeś 100?
Najgorsze miałeś.
No ty miałeś 30
A ja miałem
To co?
parę, ja miałem 40 coś.
30, miałem ponad 3 razy mniej, no. Nie, to może być, że tutaj już tak mi się na końcu, wiesz, już nie mam po prostu pary na końcu, żeby to dociągnąć.
Dobra.
Saker w treningu, dodam.
O!
Ale napierdala, ty.
Specjalista!
Dwa już.
6.
Dawaj, ciśniesz, kurwa.
Jeszcze 10. 8.
Na spokojnie, odpoczywaj i dobijaj, kurwa.
9.
Dobijaj powoli, powolutku dobijaj. Masz dobre tempo. Dobre tempo masz.
Dyszka.
3, 7. Dobre tempo, dobre tempo masz.
11.
5, 6, 7, 8. Dobre tempo, dobre tempo.
12.
Na spokojnie. 6, 7, 8. Dobre, dobre tempo, dobre tempo.
13. Dobrze.
Dasz radę. 7, 8. Dobrze. I spokojnie.
15.
3, 4, 5, 6.
Czas spierdala.
Dawaj, dawaj, saker. 7. I odpoczywaj. Raz, 2,
15.
Ale zapas jest.
3. Poczekaj. 4, 5, 6, 7, 8. Dobrze. Odpoczywaj.
16.
Regeneruje się.
No.
4, 5, 6, 7, 8,
Żabka, żabka.
Żabkę już odjebał.
9. Dobrze! Dawaj, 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 dawaj.
Na styk w chuj!
Dawaj, dawaj. 6, 7, 8, 9. Mocno, mocno do góry! Było coś za luzy, ale masz, możesz, dawaj.
Nie ma! Dawaj, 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 dawaj!
No nie, bo nie dotknąłem, więc...
Ale dawaj, ale możesz jeszcze.
Dawaj, jeszcze 10 sekund!
5, 6, 7, 8, dopnij! Jest! Dawaj, raz, 2, 3, 4, 5, 6.
15 sekund minęło, ale git.
Nie, nie minęło, liczyłem. Dawaj, dawaj. Dobrze. Raz, 2,
O dwa cię rozjebał już.
A to z dwugłowych ciągnę, kurwa.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Dawaj, dawaj, stop. Koniec. Ile było? 16 czy 15?
19.
19?
No tak!
Co ty pierdolisz?
Pobił o dwa Robura!
Ja pierdolę.
Ja proszę o VAR, bo tam była chyba za długa przerwa.
No? Jeszcze 3 zrób. Jesteś trzeci. Jeszcze raz.
Ładnie.
Od dołu jak to wygląda w ogóle.
Dobra.
Weszło.
Było. I jedziesz teraz.
Ale ostatniej dłużej, no.
Ciężko mi dotknąć.
Jeszcze 10. Jeszcze 10 zrób.
Było, było, było.
Jeszcze 10, ty.
Odsapnij dłużej, będę ci liczył. 5, 6, 7, 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, dobrze.
Kliknąłem, zanim zrobiłeś. Uwierzyłem w ciebie.
6, 7, 8,
Teraz też kliknę.
5, 6, 7, 8.
Dawaj. Znowu kliknąłem, jeszcze 5.
Nice! Oni mają tą wytrzymałość, nie?
No, tu, ale tu jest znowu to samo.
7,
Patrz. A jeszcze kurwa będą takie same wyniki?
3, 4, 5, 6, 7,
Faza w chuj!
Dawaj.
8, 9,
Ty, no trzech nie zrobisz? No zrobisz trzy, kurwa, jak odpoczniesz jeszcze. No pierdolisz, kurwa.
7, 8, 9.
Dawaj, pierdolnij wielkich koksów, kurwa.
Dawaj, kurwę!
Lalusiów jebanych, dawaj, pierdolnij ich.
5, 6, 7, 8.
Dawaj, dobrze. No zrobisz ty, no to już zrobisz.
Ile jest?
16. Kurwa. Masz ich, kurwa, masz ich, ty.
5, 6, 7,
Dawaj! Dobrze, ty masz ich, już jest remis, kurwa. Dawaj, ale jedziesz, kurwa, powyżej
Ja 16 naliczyłem, ale może być i
6,
20 jedziesz.
17.
7, 8, 9,
8. Dobra, jest 18, jest już pierwsze miejsce.
Ja pierdolę!
Upokorzyłeś wszystkich tutaj, ale
5, 6,
Pojebany ty!
upokórz jeszcze dalej. Dawaj.
7, 8,
Mocno! Tak jest, do 20 przynajmniej, przynajmniej do 20.
ponad
Jedziesz. Mocno dopnij na górze.
6, 7.
Dobrze, jest. Brawo.
Faza w chuj!
O kurwa! Nie, dawaj jeszcze trochę!
Co jest?
No dawaj!
Ale dwa zrobiłem szybkie, bo ja chciałem skończyć, bo trening MMA jest, a mnie trochę łokieć boli.
Serio?
Ale wygrał.
Ja pierdolę!
Jaki brak szacunku do nas! Zrobił szybko dwa, bo już musi iść.
Nie, naprawdę.
Ja chcę war!
Kurwa, ładnie, człowieku.
21 powtórzeń, ty, pącz.
Jesus.
No, czy liczymy moje, czy nie, to już przestało być istotne, bo chłop wszedł i
A za co war?
Co mogę powiedzieć?
rozpierdolił wszystko.
Żabka od początku plus unoszenie kratki, ewidentnie czuję, że
Unoszenie klatki, no to...
Ale każdy unosił w pewnym momencie.
łatwiej się robił. Wiem, tylko mówię co zauważyłem.
Ty nie mogłeś.
Nie, ja trochę też chyba.
No ale nie robiłeś tak jak oni.
Co zauważyłem podczas ruchu, że jak mało poderwałem kratkę, to ciężko było dopiąć. Możliwe, że jakbyś
No.
Ale ja trochę, ale mi się wydawało, że ja też szarpałem.
szarpnął na klatkę wysoko, nie?
A nie aż tak, wiesz.
Nie, bardzo delikatnie robiłeś.
Ale wiadomo, że duże znaczenie ma tu budowa ciała wszystkich, nie? I nie wiadomo.
No ogólnie jak ktoś nie ma nóg, to ma przewagę.
Jak we wszystkim.
Mówiłem wam, jak szliśmy, nie? Że challenge pod pączka.
No bo że ma silną górę, nie?
I tak napiszą, że Pączek oszukiwał.
Ale chuj, ej, ale chuj z tym, rozjebałeś koksów trzech.
Rozjebałeś.
No fajnie.
No.
Dobrze, no, ale widzicie, czasem musi tak być.
Kurwa, niedosyt, co?
Taki sport.
Wy macie.
Ponczuś wygrał. Ponczuś spoko, ale owca i saker to nie.
Czasem się trafi, kurwa.
Endo.
No ta, endo. Ale saker też ładnie, kurwa, po koronce pierdolną 19.
Tak, bo wcześniej byliście podobnie.
Nie no, plecy to już mi wróciły do formy.
No, wiesz, kurwa. Siedziałeś trochę w domu.
No, trochę siedziałem.
No nic, no wielkim przegranym jestem ja i
Czekaj, to jest tak samo. Nie, prawie tak samo.
No to trzeci rewanż, 150% masy ciała.
biorę tą przegraną na klatę.
Może w końcu, kurwa, zabłyszczymy, ty.
Może wtedy, ty. I 84 już naliczyłem. Z nerwówki, bo przegrałem, kurwa.
Stawcie łapeczkę.